No. Zaczynamy odcinek piąty. Zabawa w Legolandzie jest super. Może, to jest dużo atrakcji. Mega fajnych rzeczy. Chociaż dalej nie wiem, nie wiem czy w ogóle na Słowacji jest ten Legoland. Hmm. Czy to na pewno nie jest... Czy to na pewno nie jest mini, mini le, Legendoland? Nie, <laughs> dobra. Ale musimy kiedyś sprawdzić, czy jest ten Legoland na Słowacji, czy gdzie my jesteśmy. Może jakiś nowy wybudowali? Może? Może? Ale Andrzej, ty wszystko wiesz o Legolandach. Racja, bo sam jestem z Lego. No. Mm. No. Jestem z Lego, ale chyba nie było Legolandu. Jakoś się nie orientowałem tak bardzo. Jakie, gdzie są Legolandy, a gdzie nie? To okej, musimy iść. To musimy już iść. Tylko chwila, musimy... Ktoś musi nam podpisać autograf. Jestem. Pozna- to jest pan Pluszak. Zrobimy sobie z nim zdjęcie. O! Idealne zdjęcie mamy. No i teraz lecimy dalej. No to już wracamy. Są wszyscy? Franpol, Kapibara, Kapibara, Andrzej i ten ktoś. Tego możemy już wracać do naszego domku. Tydzień później wróciliśmy już do domu, ale się wypoczęliśmy. Normalnie było świetnie. Myślę, że może jeszcze ktoś przyjdzie. Nie wiem, bo nam się nudzi. Może do kogoś zadzwonimy. Do dziobaka Kwaka, który się pojawił w drugim odcinku. Możecie sobie obejrzeć. W poprzednim odcinku zrobiłem playlistę. Wiecie o tym? I kiedy ten film oglądacie, on już jest na tej playliście. Dlatego możecie sobie playlistę włączyć. Link jest w opisie. Ogólnie do każdego filmu z Franpola dam w opisie link do tej playlisty.
Żeby jak komuś przyjdzie pomysł podczas oglądania jakiegoś odcinka, o, może sobie zro- obejrzę playlistę. To właśnie dlatego w każdym filmie z Franpola będzie link. Na razie nie ma jeszcze w każdym, ale za niedługo będzie. Tego lecimy dalej. No to co robimy? Hmm, może pójdziemy na zakupy? Do Biedry! Nie, lepiej do Żabki. Dobra. Do Biedry! Do Lidla! Do Biedry! Do... Cicho. Ani do Biedry, ani do Lidla. Tylko pójdziemy do Aldi. Aldi. Żebyście się nie kłócili. To nawet dobry pomysł. A może jeszcze do Żabki później? A może jeszcze później do delikatesów w centrum. Dobra. Odwiedzimy nawet Biedronkę i Lidla. Wszystko. Każdy sklepy, w, wszystkie sklepy w Polsce odwiedzimy. Myślę, że się uda. Łażenie po sklepach. Ty, tytuł tego odcinka to będzie chyba łażenie po, po sklepach. A teraz informacja od Fran- Franpola. Y, słuchajcie, widzowie, no. Y, ja w ogóle się nie przygotowywałem na te odcinki. Nic nie przygotowywałem, tylko postacie. Bo tak jak pan Misiu, ja go nie przygotowywałem. Po prostu <laughs> wziąłem na szybko jakiegoś z misiów. Tego nie wiem, czy znajdę sklep i czy będzie. Ale coś wykombinuję. Może jakiś z Lego. Tylko by trzeba było trochę tutaj posprzątać. Ale na pewno tutaj posprzątam. Bo... No określ, co tutaj się dzieje. Proszę określić, co tutaj się dzieje w ogóle. Sam nie wiem. Chociaż jestem autorem tego czegoś. Najpierw pójdziemy do sklepu z kartami Ninjago. Bo y, ktoś, tak nasz kolega poprosił o karty Ninjago. Dlatego musimy mu kupić. On nam później ka- kasę odda. Tego lecimy. Ile tego tutaj jest? Chyba poprosimy o, o takie dwie, te dwie złote.
No, mamy je, kapibara wzięła. Teraz jeszcze hompy. Kapibara też. Shintaro Jaya. Kapibara. No i le lecimy. No to wysyłamy już nasze karty. Już odleciało, a my możemy nagrywać sobie w spokoju film i zwiedzić kilka sklepów. Takie życie, trzeba łazić po sklepach. Cześć. A wy lubicie robić zakupy? Jeśli tak, to oczywiście napiszcie mi w komentarzu hashtag, hashtag sklep. Wtedy będę wiedzieć, że lubicie zakupy. Tak jak ja. Często jest tak, że jak z małą łażę na zakupy, to mamy jedną rzecz wziąć, a to się zmienia w wielkie zakupy. A więc my lecimy na zakupy. Tymczasem po zakup hop. Kupiliśmy wielkie kabanosy tarczyńskie. A wy lubicie kabanosy? Jeżeli tak, to, to też napiszcie w komentarzu. Tylko że hashtag kabanosy. Moje ulubione są wieprzowe kabanosy tarczyński. Zawsze lubię jeść. Kiedy tylko mogę, jem kabanosy tarczyński. Takie życie! No to jemy, jemy, jemy. No i jesteśmy. Jest kabanos. No i my wszyscy jesteśmy weseli. Wszyscy, wszyscy my, cała ekipa lubi kabanosy. Dziobak bardziej lubi jeść drewno. No i takie życie. Pa!